Witam, pozdrawiam serdecznie, Darz Bór. Udka wyszły znakomicie, fantastyczne, bardzo mi smakowały, chrupiące. Teraz gotujemy sobie wodę w moim po niemieckim czajniku typu Esbit. Bardzo fajnie wykonanie, gumowy otok. Jak już wiele razy wspominałem, nic się nie urywa, nic się nie łamie. Tu mam swój kubeczek na herbatkę. Plecak Bundeswehry, 65 litrów. Jeszcze musimy troszkę zaczekać. Zobaczymy stan wody. Jeszcze. Niedawno co położyłem. Tu jest ambona. Zaraz sobie na nią wejdę. Także co, proszę Państwa, no w ten, że tak powiem, niezbyt mroźny, bez tylko minus 5 stopni biwak, przepraszam bardzo. Musimy sobie dorzucić trochę rozpałki. W ten mroźny, niezbyt mroźny biwak gotujemy sobie wodę na herbatkę. Herbatka za zdrowie dziadka. Dobra. To sobie dorzuciłem. Już jest papara z gwizdka leci. Tu jest ambona. Myślę, że można zalewać. Za zdrowie leśnych towarzyszy, Darz Bór. Za zdrowie wszystkich tych, którzy wędrują po lasach. Niech się darzy. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.